Jest piątek, 29 marca, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno, pora na losowania. Kto z Państwa gra w Eurojackpot, ten wie, że ze wszystkich gier Lotto to właśnie w tej do zdobycia są największe pieniądze. Gwarantowana pula na główną wygraną to około 45 milionów złotych. Natomiast kumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych. W dodatku wygrana w Polsce może być powiększona o nadwyżkę z korzystnej wymiany kursowej złotego na euro. Losowania Eurojackpot odbywają się dwa razy w tygodniu, we wtorek oraz w piątek. Wynik dzisiejszego podam Państwu już za chwilę. Trzy razy w tygodniu można wygrać miliony w lotto. Najbliższe losowanie już jutro, a do zdobycia może być nawet 5 milionów złotych. Jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za celne typowania. Przypominam Państwu, że do jutra wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 8 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Z tej promocji skorzystał wczoraj gracz w Chełmie, trafił 8 z 8 liczb z plusem i wygrał 195 tysięcy złotych. Kolejne promocyjne losowanie właśnie przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 77, 31, 43, 14, 13, 6, 74, 63, 24, 58, 64, 80, 79, 55, 44, 34.
4, 12, 59, 42, 11. Liczba 11 jest plusem. Mini Lotto to najtańsza z gier Lotto. Zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje niewiele ponad złotówkę. Za to trafienie tych wszystkich liczb może dać Państwu wygraną wartą nawet 400 tysięcy złotych. Po wczorajszym losowaniu odnotowaliśmy aż 4 piątki w Mini Lotto. Każdy ze zwycięzców wygrał ponad 96 tysięcy złotych. Gratuluję, zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. A oto wylosowane liczby. 4, 32, 27, 31, 39. Wydając 2 złote na los kaskady mają Państwo dwie szanse na wygranie 250 tysięcy złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejne ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 18, 11, 9, 13, 23, 16, 22, 17, 12, 20, 24, 3. Rodzina Eurojackpot to już 19 europejskich państw. W tym miesiącu dołączyła Grecja. Co ważne, wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. A w dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 200 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim takie oto liczby: 7, 39, 11, 31, 30 oraz 5. 10. Gratuluję wygranych. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja w wysokości 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, ale zwiększając stawkę można grać o nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych miesięcznie. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 26, 9, 27, 35, 33. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. Mam nadzieję, że pamiętają Państwo, że w Ekstrapensji najlepiej grać z ekstrapremią i dzięki temu zdobywać premię od ręki. Ostatnią premię wartą 100 tysięcy złotych odnotowaliśmy w Świnoujściu. Czas na Państwa wygraną. Powodzenia. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 17, 4, 25, 12, 33. A ostatnio wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 3. Losowania za nami. Wyniki oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na lotto.pl. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej można też grać online, na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już we wtorek, a w puli na główną wygraną będzie 230 milionów złotych.
Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze losowania o godzinie 22. Będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 lub online na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę wielu wygranych i do zobaczenia jutro. Spokojnej nocy.
O zapracowanym ojcu też pomyśl.
To ja jeszcze 5 poproszę.
A o dziewczętach z zespołu pomyślałaś?
O studentach kolega docent pomyślał.
Tak jest, panie rektorze. Naturalnie pan o małżonce pomyślał.
Od 25 lat myślę.
Lepiej drapać razem. Od 25 lat masz ku temu okazję. Drap i wygraj nawet 1 000 000 złotych.